Jest tyle tematów, o których chciałbym wspomnieć przy okazji mówienia o tym filmie, że wyszedłby z tego jakiś dwugodzinny rant, postaram się więc to jakoś ograniczyć, no ale nie sposób w ogóle zabierać się za zrecenzowanie Halloween, nie wspominając o choćby minimum elementów, które się nań złożyły. Nie chodzi o to, że jest to jakiś wybitny film, a Rob Zombie to nowy Kubrick. Po prostu nie ma co podchodzić do radosnej twórczości takich współczesnych reżyserów jak Robert Rodriguez, Edgar Wright, Quentin Tarantino czy ten nasz Rob Zombie, nie wiedząc, skąd czerpali inspiracje, czasami bardzo wyraźne i bardzo oczywiste w przypadku wielu ich filmów. Oczywiście dzieła tych panów trzymają poziom nawet kiedy nie mamy pojęcia, do czego nawiązywali, no bo inaczej byliby po prostu kiepskimi filmowcami, a nie są, ale to właśnie samodzielne odkrywanie rozmaitych aluzji, odniesień i mrugnięć okiem pozwala w pełni cieszyć się ich filmami.
Nierozpoznanie tego pcha krytyka w złe zaułki.
No dobra, zacznijmy więc od materiału bazowego. Ach, Halloween. Gadałem o tym filmie, kiedy tylko pojawiał się temat slasherów. To nie tylko wybitny przedstawiciel tego gatunku, ale też naprawdę świetnie nakręcony film z wieloma klasycznymi już scenami, niepowtarzalną atmosferą grozy i legendarną ścieżką dźwiękową. Oczywiście na czele z motywem przewodnim, który sprawia, że niemal każda czynność może stać się niepokojącym preludium do nadchodzącego zagrożenia. Co właśnie najistotniejsze, Halloween to naprawdę straszny film. Okej, może dziś po setkach imitatorów, parodii i przesunięciem się granicy tego, co nas straszy na ekranie, już niekoniecznie, ale spróbujcie spojrzeć nań z nieco innej perspektywy, jak subtelne i pomysłowe metody stosuje Carpenter, by wywołać atmosferę grozy. Te wszystkie niepokojące ujęcia z milczącym Michaelem, te spadające martwe liście, maska wyłaniająca się z ciemności, slashery już nigdy później nie miały takiego uroku. I mam tu także na myśli pozostałe filmy z tej serii. Druga część Halloween ciągle była ok, ale nie miała już tej atmosfery i podryfowała w kierunku większej dawki efekciarstwa. Część trzecia jest bardzo fajnym oldschoolowym horrorem, ale no nie zawierała Michaela, więc nikt jej nie traktuje jako części serii.
Część czwarta nadała niestety serii nowy kurs, typowego, sztampowego do bólu slashera. Michael nosi naprawdę okropną maskę, okazuje się maskotką tajnej sekty, zostaje zabity przez Laurie Strode tylko po to, żeby okazało się, że to nieprawda, i toczy pojedynek z Busta Rhymesem. A najbardziej lubię to, jak nazwano część piątą, The Revenge of Michael Myers, jak gdyby Michael mający na koncie 100 trupów naprawdę miał powód, żeby się na kimkolwiek mścić. Poza tym filmy od czwórki do szóstki nazywano tak samo jak w cyklu Różowa Pantera. James Rolfe w swoim cyklu Monster Madness z października 2011 roku zrobił kapitalną robotę, przybliżając wszystkie części tego cyklu, więc jeśli chcecie się trochę podołować, jak nisko upadła seria Halloween swego czasu, to serdecznie polecam.
I bet you're not surprised that I chose the Halloween series for the last series of this month's Monster Madness.
Link znajduje się w opisie filmiku. Ja w każdym razie zmierzam do tego, że Michael w pierwszych filmach tajemniczy i fascynujący morderca bez twarzy i emocji coraz bardziej zaczynał przypominać karykaturę samego siebie. I właśnie tutaj zdecydowano się porzucić wreszcie stary cykl i zacząć od nowa, bo wówczas, jak wiadomo, panowała i chyba dalej panuje moda na wszelkiego rodzaju remake'i.
The moment I was born, I don't know, horrible, bloody and crazy.
Tego ambitnego zadania podjął się Rob Zombie, reżyser o niewielkim wówczas dorobku, bo obejmującym tylko dwie pozycje, ale na tyle sugestywnym i obiecującym, by wypatrywać remake'u z wielkimi nadziejami.
I don't know. I remember always when I in the sixth, you know, in
Co więcej, gość wydawał się dosyć elastyczny, bowiem dwa fabularne filmy, jakie stworzył do tej pory, dosyć mocno się od siebie różniły. Dom Tysiąca Trupów to psychodeliczna jazda bez trzymanki po wszystkich możliwych horrorowych kliszach, przy okazji mająca formę sennego koszmaru, gdzie cała historia zaczyna się całkiem normalnie, ale z każdą kolejną sceną traci coraz więcej sensu i logiki, stając się jednym wielkim chorym teledyskiem złożonym w hołdzie horrorowi jako gatunkowi w ogóle. Trochę jak to, co do tej pory widzieliśmy w jego teledyskach, bo jak wielu z was pewnie wie, Rob to także muzyk o twórczości równie specyficznej jak ta filmowa. I jeszcze zanim mógł się wyszaleć przy pełnym metrażu, swoje filmowe fascynacje pokazywał właśnie w teledyskach. Okej, na czym to je... A! Kontynuacja Bękarty Diabła to już zupełnie inny ciężar gatunkowy. Tutaj obserwujemy klasyczny grindhouse'owy film drogi, któremu najbliżej do pierwszej połowy Od zmierzchu do świtu wspomnianej już wcześniej pary Rodriguez-Tarantino. Zresztą pojawia się tu nawet ulubieniec tego drugiego pana, Danny Trejo, w roli twardego meksykańskiego najemnika, jak myśleliście. W każdym razie, oprócz obligatoryjnej oczywiście dawki brutalności i krwi, film robi wrażenie przede wszystkim świetnie zarysowanymi postaciami, świetnie odegranymi przez aktorów, na których Rob Zombie konsekwentnie będzie stawiał do dziś. Sypiącymi bardzo dobrze napisanymi dialogami, które w całej tej brutalnej otoczce odpowiednio luzują atmosferę.
There is no fucking ice cream in your fucking future.
O ile jednak, tak jak widać, różnice pomiędzy tymi filmami są dosyć wyraźne, tak łatwo dostrzec kilka charakterystycznych rzeczy. Rzuca się przede wszystkim w oczy fakt, że wszystko w tych filmach jest brudne, obleśne, bohaterowie natomiast to chodzący w obdartych i upapranych ubraniach skurwiele rzucający fakami co 5 minut i nie przebierający w środkach. Jeśli pojawia się ktoś, kogo uznalibyśmy za normalnego, dosyć szybko kończy swoją karierę w nieszczególnie sympatyczny sposób. W Bękartach Diabła nawet szeryf, który ściga rodzinkę Firefly, czyli no jakby nie patrzeć, nasz protagonista, jest nieciekawym typkiem, który okazuje się nie gorszym psychopatą niż Otis czy Spaulding.
I jest to też w jakimś stopniu aluzja do drugiej części teksańskiej masakry piłą mechaniczną, gdzie szeryf uganiający się za Leatherface'em i jego rodzinką również miał trochę nie po kolei w głowie. A wracając do filmów Zombiego, cały czas mamy świadomość, że oglądamy exploitation movies, najgorszy gatunek kina, bazujący na naszych najskrytszych i wstydliwych pragnieniach oglądania przemocy, gołych tyłków i maksymalnie popieprzonych rzeczy. I cały czas mamy też świadomość, że robi to gość, który zna temat i bawi się tym świetnie, dzięki czemu owe filmy są lekkie, pełne autoironii i sprawnie łączą makabrę z czarnym humorem. Tak jak Tarantino z Rodriguezem zrobili grindhouse'owy double feature w postaci obleśnego Planet Terror i oldschoolowego Death Proof, tak Rob Zombie swoimi dwoma pierwszymi filmami wykonał mniej więcej taki sam manewr, tylko w pojedynkę. No i zrobił to pierwszy, w związku z tym został też zaproszony obok Edgara Wrighta i Eli Rotha do stworzenia fejkowego trailera, który ubarwił swoją drogą fantastyczny projekt Grindhouse. Oby Rob kiedyś zrealizował to swoje Werewolf Woman of the SS.
Werewolf Women of the SS.
Ale czerpanie garściami z Exploitation Movies to jedno, a przerabianie takiego klasyka jak Halloween to trochę inna sprawa. Co więc zrobił Rob Zombie? Ano mianowicie to samo, co powiedział mu mistrz Carpenter we własnej osobie. Nie przejmować się i zrobić to po swojemu. A ten pan doskonale wie, co mówi, w końcu jego remake The Thing from Another World to jeden z tych nielicznych przypadków, gdzie ów efekt pracy okazał się nawet lepszy niż oryginał, obrastając we własną legendę. Carpenter miał własny pomysł na ten film, własną wizję, którą konsekwentnie realizował, tworząc film niemal zupełnie inny od pierwowzoru, nadając mu też zupełnie nową jakość. Co jest szczególnie widoczne, gdy porównamy carpenterowskie coś do Cosia z 2011 roku, który niby oficjalnie jest prequelem, ale nie oszukujmy się, to remake, praktycznie skopiowano wszystko, co się dało z poprzedniego filmu. Tylko że efekt wyszedł o dwie klasy gorszy. Zabrakło emocji, zabrakło atmosfery, zabrakło charyzmu aktorów, no i sprawnej reżyserii. Już nawet nie wspominam o tym, że jaki sens jest robić remake na zasadzie odtwarzania poszczególnych scen czy chwytów z oryginału. Masa remake'ów horrorów dziś wygląda w ten sposób. Albo odtwarza się sceny krok po kroku, jak na przykład w Koszmarze z ulicy Wiązów, albo po prostu robi solidną, rzemieślniczą robotę i nic ponadto, jak na przykład w Teksańskiej Masakrze. Czasami nawet przychodzi do głowy twórcom naprawdę szatański pomysł, żeby może coś zmienić, ale robią to kompletnie bez głowy. Znowu uczepię się remake'u Koszmaru z ulicy Wiązów. Dlaczego ten film tak ssał? Ano zdecydowano się całkowicie odtworzyć sceny filmu, które znamy jako fani na pamięć. Na dodatek zrobiono to o wiele gorzej, na przykład używając okropnego CGI. Natomiast z jakiegoś powodu postanowiono całkiem przerobić postać Freddy'ego, gościa, który jako jedyny trzymał nas przy tej nędznej swego czasu serii. Czyli zostawiono w zasadzie te same sceny, a zmieniono element, który nadawał filmowi tożsamość, wymieniając charyzmatycznego Roberta Englunda na fatalnego w tej roli Jackiego Earla Haleya. To tak, jakby nagle zdecydowano się zrobić remake, nie wiem, Desperado, kopiując wszelkie możliwe sceny i dodając pociski czy krew w CGI, ale zamiast Banderasa obsadzając w tej roli na przykład Jamesa Franco. Albo remake Kill Bill, gdzie Beatrice Kiddo grałaby Miley Cyrus.
Zauważcie, że najlepsze remake'i albo adaptacje, przynajmniej te z pogranicza horroru, to takie, gdzie reżyser miał swoją wizję i choć odnosi się do materiału bazowego z szacunkiem, to nie boi się nadać mu takiego rysu charakterystycznego dla swojej własnej twórczości. Mówiłem już o The Thing, ale weźmy na przykład Lśnienie. Czy byłoby tak dobrym filmem, gdyby Kubrick nie zajął się materiałem źródłowym Kinga po swojemu i tylko odtworzył sceny z powieści? Oczywiście, że nie, tym bardziej, że niedługo potem powstała wierna w prozie adaptacja filmowa, z której tym razem autor oryginału był zadowolony i nawet nie umywa się ona do filmu z Nicholsonem. Albo Mucha z 1958 roku. Film wybitny, niepokojący, odważny, do dziś klasyk horroru science fiction. Remake dostaje w swoje ręce David Cronenberg, twórca znany ze swojego zamiłowania do ukrywania głębszych treści pod płaszczem krwawej makabreski. Co robi Cronenberg? Całkowicie zmienia wymowę i formę filmu, oglądamy bowiem wyjątkowo obrzydliwe sceny stopniowej przemiany głównego bohatera, obserwując jego rozkład i degenerację pod zasadzie każdym względem. Gdzie w oryginale człowiek ten zasłaniał efekty nieudanego eksperymentu niemal do samego końca filmu i środek ciężkości był w zupełnie innym punkcie. I znowu, remake Muchy przestał być dzięki autorskiej wizji reżysera tylko przeróbką ważnego oryginału, ale stał się filmem na własnych prawach, który sam zajął miejsce w historii horroru, a nawet kina w ogóle. Przykłady można by mnożyć. Świt żywych trupów Zacka Snydera zamienił klasyczny horror Romero w emocjonujący film akcji. The Blob z 1988 roku dodał do całego absurdalnego konceptu oryginału o wiele więcej zabawy konwencją, efektów gore i bezpretensjonalności. Nosferatu Wampir nadał przerażającemu hrabiemu z czarno-białego klasyku Nosferatu Symfonia Grozy nie tylko bardziej zwierzęce, krwiożercze oblicze, ale i tragiczny wymiar tej postaci. Zresztą Nosferatu to luźna adaptacja Drakuli, a ten wampir także doczekał się wielu filmowych wcieleń. Oczywiście najbardziej klasyczne to legendarna kreacja Beli Lugosiego, ale Dracula, tak jak i pozostałe potwory z filmu wytwórni Universal, wraz z kolejnymi odsłonami powoli stawał się karykaturą samego z siebie. Coś wam to przypomina? Na szczęście brytyjska wytwórnia Hammer w końcu sprawiła, że Dracula odzyskał godność, na powrót stając się niebezpiecznym i groźnym antagonistą. I właśnie to samo chciał zrobić Rob Zombie.
But all my grandparents and all my cousins, my parents.
Widząc, że kopiowanie oryginału nie ma sensu, postanowił przenieść punkt ciężkości filmu, tworząc coś na kształt quasi-biografii, takiego pół-prequela, jednocześnie na powrót przedstawiając Michaela Myersa jako niebezpiecznego, niepowstrzymanego mordercę, który czai się w mroku i zabija bez mrugnięcia okiem.
So as a kid, me and my brother used to have to hang out on these carnivals, these sleazy road shows. And we would live inside these haunted houses as kids. Like, we didn't live there, but like we'd have to go there and spend all day. Like,
Zamiast, no, tego. Michael dostał lekki lifting maski i swojego wizerunku w ogóle, a cały film nabrał typowej dla twórczości Zombiego dawki brudu, brutalności, wszędobylskich fucków i grindhouse'owego posmaku. Michaela w pełnym rysunku nie widzimy jednak mniej więcej do połowy filmu. Wcześniej mamy okazję obserwować próby odtworzenia jego przeszłości. I szczerze mówiąc, bardzo mi się to podobało, bo o ile doskonale wiemy, jakie hobby ma Mike i co robi w życiu, to fajnie było mieć wgląd w coś, co fanów ciekawiło od zawsze. I ciężko powiedzieć, by było to obdzieranie Michaela z jego tajemniczości. No jasne, w pewnym stopniu może i tak, bo mamy tutaj wgląd na jego rodzinkę, która oczywiście jak to u Zombiego jest synonimem określenia white trash i jest tak dysfunkcyjna, jak to tylko możliwe.
Can't you see I'm making eggs over here?
Yes.
Since when?
Since now, they're chicken abortions and they're fucking gross.
They are not chicken abortions.
You know what an abortion is.
You know what? Can you please go upstairs and get
To jednak nie wyjaśnia to w żadnym stopniu, skąd się wzięły mordercze skłonności Michaela. Raczej pokazuje, w jaki sposób się stopniowo coraz bardziej objawiały. Moim zdaniem jest to bardzo udana próba stworzenia czegoś odmiennego niż oryginał, coś co można określić nie tyle jako remake czy reboot serii, ale wariację czy też tribute Roba Zombiego dla Michaela Myersa. Innymi słowy, oglądamy Halloween w stylu klasycznego grindhouse'owego kina exploitation, przy zachowaniu jednak na tylu charakterystycznych elementów serii, że film bez dwóch zdań jest godzien nosić swój tytuł. Osobiście bardzo doceniam tak odważne podejście do tego materiału. Sprawia to, że część widzów bardzo polubiła ten film, a druga część go wybitnie nie trawi. I bardzo dobrze, bo nie ma nic gorszego niż obojętność, którą można czuć wobec wielu innych remake'ów. Tym bardziej, że argumenty na nie tej sceptycznej grupy widzów są sensowne i racjonalne. Narzekają oni na przykład na stereotypowe ukazanie rodziny Mike'a czy przesadną brutalność, ale część owych zarzutów wynika z przyjętej konwencji, której zombie się trzymał, a pozostałe, na przykład duży nacisk położony na pokazanie powodów noszenia maski, to moim zdaniem wręcz zalety filmu. Wszystko więc zależy od punktu widzenia i osobistych oczekiwań. Jak zwykle pewnie zauroczeni oryginalną muchą nie zawsze akceptowali obrzydlistwa w remake'u, fani Beli Lugosiego i Christophera Lee nie zawsze mogli pogodzić się z przerostem formy nad treścią w kolejnej adaptacji Drakuli, tym razem Francisa Forda Coppoli, a niedługo pewnie miłośnicy oryginalnego serialu Dark Shadows będą narzekać na wersję Tima Burtona, bo są przyzwyczajeni do czegoś zupełnie innego. Tak samo Halloween z jednej strony spotkała spora krytyka, a z drugiej strony doceniono autorską wizję, odwagę, wybory, jakich dokonał zombie, a także stronę realizacyjną filmu. Ja należę do tych, którym to podejście do Halloween się spodobało, więc postaram się w miarę zwięźle podkreślić, jakie elementy według mnie wypadły szczególnie dobrze. Po pierwsze sam Michael. Tak jak wspominałem, znowu wygląda strasznie, a przynajmniej nieśmiesznie. I to nawet bez maski, ja szczerze mówiąc sam nie wiem, czy nie chciałbym więcej scen z długowłosym Mike'iem w tej własnoręcznie wykonanej pomarańczowej papierowej masce. Wygląda świetnie. W ogóle pomysł z obsesją naszego psychopaty na punkcie masek i ukrywania swojej twarzy jest moim zdaniem strzałem w dziesiątkę. Nie dość, że dano wreszcie symbolowi całej serii solidne tło, to jeszcze wygląda to wszystko odpowiednio niepokojąco. Natomiast klasyczna lateksowa podobizna Williama Shatnera pomalowana na biało, jaką znamy z klasycznego Halloween, ustąpiła tym razem miejsca zniszczonemu, zmurszałemu odlewowi twarzy Tylera Maina, który zresztą wciela się tutaj w Myersa. Daje młody aktor wcielający się w młodego Michaela też moim zdaniem wypada dosyć przekonująco. Nie wiem, co jest w tym dzieciaku, ale wolałbym się trzymać od niego z daleka. Swoją drogą ciekawe, co dawali mu do jedzenia w tym szpitalu psychiatrycznym, do którego trafił, że tak wyrósł. Ogólnie aktorzy zostali dobrani moim zdaniem bardzo dobrze i naprawdę świetnie wypadają w swoich rolach. Wybija się oczywiście Malcolm McDowell w roli doktora Loomisa. Nemezis Michaela w wykonaniu McDowella to zupełnie inna osoba, inny rodzaj charyzmy i zupełnie inny charakter niż stary dobry doktor, co wyszło zdecydowanie na plus, bowiem kompletnie bez sensu byłoby zwyczajnie skopiować postać wykreowaną przez Donalda Pleasence'a. Świetne jak zawsze jest też Brad Dourif, czyli głos Chuckiego, tutaj w roli szeryfa Bracketta. Nieźle wypadła też Sheri Moon Zombie, standardowo zaangażowana przez męża. Swoją drogą po roli irytującej, okrutnej i hałaśliwej Baby Firefly fajnie zobaczyć ją w nieco spokojniejszym wydaniu.
Obok Sheri Moon oczywiście widzimy także całą plejadę aktorów, którzy zwykle grywają zombiego, a więc są m.in. Sid Haig, Bill Moseley, William Forsythe, Ken Foree, Danny Trejo i tak dalej. Wszyscy raczej należą do tych aktorów, którzy zawsze grają swoje i dodają filmowi kolorytu nawet na drugim czy trzecim planie, więc chyba nie muszę dodawać, że są bezbłędni. Jedyną osobą, która zebrała sporo krytycznych ocen, jest Scott Taylor Compton, która jako Laurie Strode jest irytująca i trochę bezbarwna, ale nie na tyle, by uciekać od telewizora, a poza tym no czasami zachowuje się trochę dziwnie.
Yeah, Mr. Nichols is a horny old pervert.
Okay, don't even want to know.
Guess what, Mom? Mr. Nichols likes to touch me the wrong way.
Co?
Okay, that is so not funny.
Co ciekawe, Scott jest wielką fanką slasherów, w tym serii Halloween, i była wyjątkowo zachwycona, że na planie remake'u miała okazję pograć z Danielle Harris, tutaj w roli koleżanki Laurie Annie Brackett, wcielającej się w Halloween 4 i 5 Jamie Lloyd, córkę Laurie Strode. Telenowela. Z innych ciekawostek na ekranie widzimy dwie panie znane fanom serii Howling. Dee Wallace grająca w pierwszym Skowycie, swoją drogą jednym z niewielu niezłych filmów o wilkołakach, więc polecam. Główną bohaterkę Karen wciela się tutaj w przybraną mamę Laurie, a Sybil Danning, znana z Howling 2 jako tytułowa Stirba Werewolf Bitch, w pielęgniarkę, która przekonuje się na własnej skórze, że nie należy dawać Mike'owi tak niebezpiecznych narzędzi jak widelec. I to jest właśnie jeden z powodów, dla których uwielbiam Roba. Gość po prostu ogląda te same filmy co ja. Warte zaznaczenia jest to, że tym razem Danny Trejo, nasz ulubiony machete, gra pozytywną rolę. Danny jest tutaj sympatycznym pracownikiem działu zamkniętego, gdzie przesiaduje Michael, i jest dla niego całkiem miły, traktując go jak człowieka, co niestety nie kończy się dla niego i tak zbyt dobrze. Szczerze mówiąc, trochę nieswoje się czułem, oglądając, jak Danny Trejo dostaje po tyłku, na dodatek zaraz po tym, jak poznajemy go jako miłego gościa. Coś tu definitywnie nie gra. Ale tak na serio, to jest jedna z moich ulubionych scen, bo pokazuje, że Michael jest jak choroba, albo w zasadzie jak śmierć. Ma w dupie wszystko i po prostu idzie i zbiera żniwo. W filmie jest kilka takich scen, bardziej lub mniej poważnych, które bardzo lubię, ale nie chcę wam ich tutaj spoilować. Natomiast nawet jeśli nie spodoba wam się sama historia, to naprawdę trudno narzekać na stronę realizacyjną. Zdjęcia i montaż są bardzo dobre, a ogólna wizja artystyczna i mroczny klimat pasują do nocy Halloween jak ulał. No i oczywiście Rob musiał, jak to ma w swoim zwyczaju, zaskoczyć nas mocno nieoczywistymi wyborami, jeśli chodzi o ścieżkę dźwiękową.
What about trick-or-treating?
Are you kidding me? Go by yourself. Aren't you too old for that anyway? Whatever.
Sorry, Squirt, but have fun.
The fuck?
No więc, czy ten film ma wady? Pewnie, że ma, ale mi one w jego odbiorze jakoś specjalnie nie przeszkadzały. Umówmy się, Halloween Zombiego to nie żadne tam studium psychologiczne umysłu mordercy. To solidne kino exploitation pełne krwi, brudu, oddające Michaelowi należny mu hołd i przywracające mu wizerunek niebezpiecznego mordercy. No a bonusowo dostajemy przydługi nieco prolog w postaci drogi Mike'a od małego zagubionego chłopca do odizolowanego psychopaty, dzięki czemu wcale nie mamy wrażenia, że ktoś nam wciska drugi raz to samo, a poza tym mamy okazję spojrzeć na stworzoną przez Carpentera historię, którą jako fani horrorów zapewne doskonale znamy, z zupełnie innej perspektywy i w zasadzie innymi oczami. Jeśli jesteś fanem twórczości Roba Zombie, to mogę z czystym sumieniem polecić ten film. Jeśli cenisz sobie grindhouse'owe klimaty i stare, dobre slashery wyrosłe na popularności Halloween właśnie, o których świat już zapomniał, również znajdziesz tutaj coś dla siebie. Jeśli jesteś fanem cyklu Halloween, warto ten remake obejrzeć, bo to bardzo odważna próba odrestaurowania tej upadłej marki. Jeśli natomiast wielbisz oryginał Carpentera i oczekujesz tego samego w odświeżonej formie, no cóż, możesz się nieco zawieść. Jest to zupełnie inne podejście do tematu, więc warto mieć to na uwadze. Cała reszta was ogląda na własne ryzyko, mam nadzieję jednak, że teraz już wiecie, czego się spodziewać. Tym sposobem możemy płynnie przejść do Halloween 2, filmu, który będzie nam trochę ciężej ugryźć, bo na dobrą sprawę nie ma kompletnie nic wspólnego z cyklem. Jasne, jest Michael, jest Laurie, Loomis i tak dalej, ale nie dajcie się zwieść. Tak jak mówiłem, że Halloween jest hołdem dla oryginału, tak Halloween 2 jest jedynie luźną wariacją na temat historii znanej z oryginalnego dyptyku. Innymi słowy, tak jak na remake pierwszego Halloween składają się elementy oryginału i styl Roba, tak na dwójkę składa się tylko to drugie. Plus Michael. Minus maska. Serio, nie wiem, jaki był cel Roba, ale w tym filmie gość wręcz daje nam wyraźnie, maksymalnie wyraźnie do zrozumienia, że to nie jest Halloween. Dostajemy klasyczną sekwencję Michaela depczącego Laurie po piętach w szpitalu, a potem nagle wszystko zostaje wywrócone do góry nogami. No ale po kolei. Nie słyszymy nigdzie motywu muzycznego aż do napisów końcowych. Wszyscy bohaterowie wyglądają i zachowują się kompletnie inaczej. Laurie jest teraz kompletnie niezrównoważona, ma nowe koleżanki, z którymi przebiera się w bohaterów Rocky Horror Picture Show, no za to plus. I w ogóle sprawia wrażenie kompletnie innej osoby. Loomis jest teraz sfrustrowanym, powszechnie znienawidzonym celebrytą, który wzbogacił się na swojej książce o Michaelu, a czas spędza na przykład zapraszany do talk show razem z Weird Alem. Tak. Z kolei na przykład Sheriff Brackett wyrósł na pierwszoplanową postać i w trakcie trwania filmu kibicujemy nie tyle Laurie, ale jemu, gościowi, który przyjął ją do swojego domu, na głowie mając jeszcze własną córkę poturbowaną po wydarzeniach Halloween sprzed 2 lat, a potem jeszcze grasującego po okolicy psychopatę. Kompletnie inną postacią jest też Michael. Jasne, dalej wbija nóż w ciała swoich ofiar z dawnym entuzjazmem, ale po pierwsze, rzadko wkłada swoją firmową maskę i większość czasu chodzi po okolicy, wyglądając jak typowy żul.
Po drugie, ciągle ma jakieś dziwne wizje ze swoją matką i białym koniem. Nie wiem, ale moja teoria jest taka, że Rob po prostu szuka sposobu, żeby jakoś wcisnąć Sheri Moon do filmu. W każdym razie praktycznie wszystkie kroki Mike'a są tym razem poprzedzone rozmówką z wyimaginowaną mamą. Sensu to nie ma żadnego, ale przynajmniej wygląda mocno niepokojąco i ładnie, ale do tego jeszcze wrócę. Po trzecie, Michael po raz pierwszy w historii odzywa się. To znaczy odzywa się jako dorosły zabójca. Oczywiście nie ma wówczas maski i w zasadzie nikt już w tym momencie nie traktuje go jako tego samego Myersa, który taśmowo zabijał w milczeniu przez ostatnie filmy, ale jednak. Wiecie, jakie słowo wypowiada? No w końcu co innego miał powiedzieć, w końcu pewnie chodziło mu to po głowie od jakiegoś czasu. Tak jak widzicie, nic tu w zasadzie nie zostało z pierwowzoru, oprócz typowo slasherowej sekwencji ucieczki przez szpital, którą, tak jak wspominałem, oglądam na początku. Zupełnie jakby Rob powiedział nam: okej, masz tu swoje 5 minut Halloween, a teraz się odpie... Czym więc jest ten film? Ano to taki autorski slasher w wydaniu Roba.
O filmie w filmie w ramach filmu.
O ile jeszcze w poprzedniku zombie trzymał się tam jakiś ram, tak tutaj zrobił to sobie całkiem po swojemu. Jest więc groteskowo brutalnie, brudno, na ekranie widzimy całą plejadę wyjątkowo odpychających bohaterów, a wszystko podlane jest czarnym humorem i niekiedy naprawdę zabawnymi dialogami.
Be? Sexy vampire.
I'm a chick who's dressing up as a dude who wants to be a chick.
But you are a chick though, right?
Hmm?
Just step.
Why don't you put your hands down my pants and find out, Wolfman?
At this point, I don't really care. No, but seriously, you have a vagina? Ow!
<laughs> You're so cute.
<laughs> No, you're gonna like my van though, I promise.
You got a fucking van?
Yeah, I got a van. It's got some drinks in there. They're roofie free, I swear. All right.
Michael natomiast staje się jakimś tam anonimowym slasherowym zabójcą, a konkretnie ubranym w jakieś łachy drabem z trudnym dzieciństwem i przywiązaniem do matki.
Rich and famous.
Chwila, moment.
All because of our pain.
Rob Zombie zrobił remake Piątku 13.
I hope he's having fun.
No dobra, ale żarty na bok. Halloween 2 to takie nie wiadomo co, taki luźny zlepek pomysłów, które pewnie krążyły jakoś tam po głowie Roba od jakiegoś czasu, prowizorycznie zawiązany w sequel Halloween, więc nic dziwnego, że film zebrał masę negatywnych opinii, zarówno od fanów, jak i krytyków, i trudno powiedzieć, by były one nieuzasadnione. Ale ja szczerze mówiąc bawiłem się bardzo dobrze. Większość wymienionych w recenzjach wad w moim odczuciu staje się zaletami, nawet w większym stopniu niż to miało miejsce przy poprzednim filmie. Lubię od czasu do czasu obejrzeć taki nieuporządkowany bałagan, gdzie ceną za poczucie dryfowania po takim potoku szalonych pomysłów jest parę dziur w fabule czy zlekceważenie zasad logiki. Zresztą ubranie dziewczyn w stroje z Rocky Horror Picture Show pod koniec filmu jest bardzo adekwatnym nawiązaniem, bo Rocky też był takim właśnie luźnym zlepkiem klisz i całkiem oderwanych od rzeczywistości pomysłów, które teoretycznie nie miały prawa być łączone. A jednak, tym bardziej, że w Halloween 2 wciąż mamy poczucie obcowania z czymś na granicy umowności. Ciągle czujemy, że oglądamy jakieś tanie exploitation, które ma nam zapewnić 2 godziny krwi i golizny. I nie zmienia tego faktu nawet kapitalna strona artystyczna filmu. Sequel pod względem wizualnym wygląda niesamowicie. Halucynacje Michaela, halloweenowy koncert, sny Laurie, wszystko to naprawdę robi wrażenie. Do tego dochodzi kolejny świetny występ Malcolma McDowella i Brada Dourifa, znowu pozostające w pamięci postaci drugoplanowe, no i bardzo fajnie oddany klimat halloweenowej nocy.
Jeśli więc ktoś z Was czuje się fanem filmów Roba Zombie, śmiało możecie zabierać się za oglądanie. Nie chcę może nikomu odradzać, ale myślę, że pozostałe osoby mogą się w tym jego chorym świecie nie odnaleźć, bo Halloween 2 to raczej gratka dla fanów, którzy podejdą do tego filmu w odpowiedni sposób. Pozostali będą pewnie rozczarowani albo zdziwieni, o co tu w ogóle chodzi.
Nie, to było po prostu deprecjonowanie, żeby wskazać tylko właśnie tabloidową stronę tego filmu.
No i to by było na tyle, choć ponoć są plany stworzenia trzeciej części, już tym razem nie w reżyserii Roba, Halloween 3D, która to może być ciekawa i którą pewnie obejrzę, ale jestem prawie pewien, że będzie zła. Tymczasem Rob Zombie zabrał się za autorski projekt pod tytułem Lords of Salem, na który czekam z utęsknieniem. Mam nadzieję, że w międzyczasie ci z was, którzy zdążyli już skreślić halloweenowe remake'i Roba, dadzą im jeszcze jedną szansę, a ci, którzy nie oglądali, a lubią horrorowo-slasherowe klimaty, zapoznają się z nimi, bo pomijając tę dwójkę, którą trudno nazwać sequelem czy remake'iem czegokolwiek, to jest to chyba jedyny remake filmu typu slasher, który się moim zdaniem naprawdę udał i nie tylko potrafił oddać należny szacunek oryginałowi, ale dodać też coś od siebie. A że Rob Zombie jest reżyserem specyficznym, to nowe odsłony Halloween można albo kochać, albo nienawidzieć i niezależnie od tego, po której stronie stoicie, dzięki wam za oglądanie, oczywiście czekam na wasze opinie, no i zapraszam następnym razem, gdzie pozostaniemy jeszcze w temacie slasherów, ale wrócimy też do recenzowania polskich filmów.
Happy, happy Halloween, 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 happy, happy Halloween, Silver Shamrock. Happy, happy Halloween, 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 happy, happy Halloween, Silver Shamrock.
It's almost time, kids. The clock is ticking. Be in front of your TV sets for the Horrorthon, and remember the big giveaway at 9. Don't miss it, and don't forget to wear your masks. The clock is ticking.
Lubię ten film, uważam, że jest świetny. Jedynie co, po prostu mam taki problem, że słowa, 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 teoria, teoria, teoria. O was, o krytykach mówię.